Witam Was, kochane osoby, w kolejnym odcinku gry Wylde Flowers. W poprzednim odcinku, no jak widzicie, ja już się pozbyłam wszystkich kwiatków, wszystkiego. Robot chce podlewać, a nie ma co. Już pomijając fakt, że cały czas pada. Yy, dlatego, że myślałam, że to już, słuchajcie, koniec. Yy, koniec czego? Jesieni. No ale e, Lina powiedziała, że my nie możemy że my nie możemy zakończyć, dopóki nie będzie ślubu. Więc y, no tak rozczarowujące to było. Widzę, że nam się też skończył czar szybkiego chodzenia. Załatwmy to. Niestety. Co my tu mamy jeszcze? Coś ciekawego? Nie. Dobra. Kurde, nie wierzę w to. Nie mam rośliny. No to klops. Nie wiem, jak to przetrawię. Więc mam nadzieję, że to wesele będzie jakoś nie za niedługo, bo ja już sobie, słuchajcie, tutaj właśnie przygotowałam na zimę takie oto ubranie. No, na razie jeszcze nie zmienimy. No to co? Co mam robić? Wszystko już zrobiliśmy w tej grze, tak? Co tutaj mamy? No, to jest takie chyba czekanie na nas czeka. <laughs> Czeka nas czekanie. Nie za bardzo. Nie za bardzo wiem, co innego nam pozostaje. Mogłam wcześniej iść do tej Liny, ale właśnie bałam się, że... Bałam się, że nie ten. E, że zmieni się ta pora roku i w ogóle wszystko, a coś z, nie będę przygotowana. No ale właśnie nie wiedziałam, że ten wedding będzie brany pod uwagę. No trudno. Pochodzimy sobie po może y, po tym całym Fairhaven i sprawdzimy, czy jeszcze ktoś na pewno nie chce pomóc w, tych, w tym przygotowaniu do wesela. Tak chodziłam i sprawdzałam, że niby nikogo nie było, ale wiecie, nigdy nie wiadomo.
No tymczasem musimy się opiekować zwierzętami i, i robić swoje, no bo, bo nie wiem co. Muszę też znaleźć Shelby'ego, bo on może mieć muszelki. W ogóle też wstyd, w, tam, w tamtym odcinku mi wszystkie rośliny zgniły. Nie zgniły, tylko uschły w tym drugim świecie, bo ich nie podlewałam. No ale właśnie jakby można tam było inaczej się dostać, to może by było lepiej. Czy nachodzi i normalnie taka woda spod, e, tych, spod butów chlapie. No nic. Przejdziemy się, to akurat cały dzień minie, bo ona tak wolno chodzi po całym mieście. Dzisiaj jest niedziela, tak? To chyba nikt nie pracuje w ogóle w tym niedzielę. Ach, miałam nadzieję, że ta roślinka może tutaj będzie, ale jej nie ma. Dobra, jest Tomas. Cześć, Tomas.
There've always been malcontents in those woods, whatever you want to call 'em. But it doesn't take a genius to see Sophia's not one.
Mogłam sobie zrobić takie potion, love potion, a tak naprawdę to nie jest love, tylko charisma, tak? Żebyśmy, e, od razu więcej przynajmniej z tych roz-, konwersacji mieli.
Penny was mad we couldn't go to the trial. And I was kinda glad. It seemed scary. That's a secret, though. I'm not a scaredy cat.
What is a malcontent anyway? The term seems awfully broad. Not sure I like that.
No, przynajmniej sobie trochę dołożyliśmy paszy i siana. Oh my god, ona tak wolno chodzi. Hej, kiedy ślub? Powiedz, że jutro.
There's no such thing as a malcontent. Angus says we have to agree to disagree.
Aha. Szkoda.
No tak, słuchajcie, stoi na tym deszczu. Chyba ma gdzieś pogodę. Wiesz, w sumie wszyscy tak stali na tym deszczu. Marty przecież też. Aj. Y, pomy- Pomyślałam sobie, że może sobie kupię coś, wiecie, w tym sklepie, jak coś zasieję albo cokolwiek, żeby przynajmniej było na co czekać.
Wow. I didn't think Otto was that serious about the malcontent thing. I wish he'd try to just be, like, content.
Eee, wiecie, że ten robot będzie miał co podlewać, przynajmniej coś tam będzie się działo.
Ah, poor Juliet. She looks like she's carrying fifty pounds of bricks on her shoulders. I wish I could tell her she's always welcome in my bar, but there is the whole she's a minor thing.
Ale nie wiem.
I told Sophia she should come in for a checkup. Not that anything's wrong with her, physically, but traumatic events can shake up the head and the heart.
O, świetnie. Znowu o tym samym. Jeszcze wiecie, o, o innym pacjencie.
I like the direction Francis and Angus are going for their wedding. No religious ceremony, no hosting family from out of town, no twee flower arrangements wrapped in twine or whatever. Just the important stuff.
So, did anyone at the trial do, you know, magic? I wanted to go, but Mom said no.
O co ona zapytała?
All this time, my diner has been the place where other people come for comfort. But where am I supposed to go if I need comfort?
Oh, Sophia.
It's all right. I'll make it through this. For Juliet.
It's important to watch out for malcontents, but it's also important to find the malcontent inside yourself first. Maybe that was Natalia's problem.
O, jesteśmy z Parkerem, jakimiś tam znajomymi.
My training manual said that it would be easy to recognize a malcontent, but it's actually pretty hard.
A kto poszedł do domu, widziałam. W domu ich chyba nie można spotkać.
I wish you could see the farm now, Grandma. I hope it would have made you proud.
No i patrzcie, jest już osiemnasta godzina. Ja nic nie zrobiłam. A co już jest osiemnasta. To widzimy, z jakim się tutaj mierzę. Z jakimi się mierzymy odległościami. Mamy niby tą miotłę, ale co z tego? Nie, to. Shelby, jesteś tu? Kurde, nie ma go. I teraz się zastanawiam, gdzie ja tej linie mam zanieść w ogóle to. Czy ja mogę to zanieść po prostu do sklepu? Czy jak? Dobra, wszyscy już są. Mm. No nic, musimy wrócić do domu i to przespać, bo nie widzę innej, e, możliwości tego. O! Natalia, jeszcze z tobą pogadajmy.
Make sure you're staying safe, okay, Tara? It's getting colder and I just I have a bad feeling. You're always welcome in my shop, you know. You hardly feel the cold in there.
No, zachowuje się normalnie w sumie. Zapomniała o tym, że oskarżyła wszystkich. Nie wszystkich, tylko Sofię. <laughs> Oh my god. Dobra, idziemy spać, nie ma co.
I'm sleepy.
Może będzie jutro wesele.
Ooh, what's that smell? Spoiled milk?
Uh-oh. Of course the fuse blew. The wiring is probably from when Grandma still used ice boxes. Oh, it's too late to make a new cake.
Hello? Angus said he was storing his cake in your fridge, and I've got the edible. Ew. Tell me that melted disaster isn't.
It is. Can we magic it back together somehow?
How? That buttercream has to be spoiled. Unless... See the Farseer. He can help you.
Oh my god, serio? Ach, nie mogę to... Ja muszę czekać do nocy?
Sophia should never have had to go through a freaking witch trial. I've almost strangled a few bouquets just thinking about it.
Żeby tyle miodu miała. Jaką siłą się otwierają te drzwi. Słuchajcie tego, ja najpierw idę sprawdzić, czy jest ta roślina, e, żebyśmy mogli zrobić zaklęcie. Jak nie będzie, to będziemy musieli się przetransportować miotłą do chatki Shelby'ego i zobaczę, czy w ogóle da się to zrobić. Dammit, nie ma jej. W sensie, czy da się z nim porozmawiać już teraz? Pewnie nie, ale trudno.
Ale ma taki problem, to ona powinna być w stanie już, wiecie, e, teraz z nim porozmawiać, a nie czekać do zachodu słońca. No nie wierzę w to. I właśnie to też jest out of stock, niestety. No nic, dobra, to sobie w takim razie może połowimy ryby i poczekamy. Nie przychodzi mi nic więcej do głowy.
Oh, yeah!
Ulala. O, co, już się wyczerpały ryby, tak? A czekajcie, tutaj ja mam chyba coś takiego jak time. Czekajcie, time. Przyspieszacz czasu? Zaraz zobaczymy. Yy, B. The incantation will shorten the craft, a crafting, tylko to mam. Nie mam takiego przyspieszenia czasu. Po prostu, że czas szybciej leci. Prawda?
Got one!
No i to też, też trochę mnie denerwuje ta na przykład to łowienie ryby. Tutaj nic, nie trzeba nic myśleć nad tym. Po prostu... O, koniec. No ale może... Może nie wszyscy w sumie lub-, lubili łowienie ryb w innych grach. Więc oni tutaj ułatwili.
Ah, got one.
Widzę, że sobie tam Bruno też łowi rybki. I nawet chyba coś złapał ostatnio.
Oh, yes! Bum, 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 bum. Oh, <gasps> got one!
Przynajmniej trochę hajsu zarobimy. Dobra, widzę, że już jest czwarta. Więc zanim tam dojdziemy, to może już będzie szósta. <laughs> Zapełnimy sobie naszą studnię. Więc co tu jeszcze się dzieje? Wow! Był ten stół wcześniej? Chyba był. No i, i co? Tutaj chyba jednak... Czy później, później nie przylatują? Czy ja coś pomyliłam? Chyba tak.
Yes!
Co, nie mam też tego spelu. <laughs> Nie mam też zaklęcia, które by mi wszystko zbierał. Niestety. Przychodzę, karczuję las im. Masakra ze mnie. O, jest w końcu. Tryliard lat temu. Dobra, chodź.
Arsier, I ruined Angus's wedding cake, and I don't have time or ingredients to make another.
<laughs> Folks always obsessing over time. It doesn't just go one way, you know. Try this incantation. But mind that you aim your wand right at the object you want to set back in time. Don't want it hitting someone by mistake and turning him into a baby. That's a whole lot of trouble. <laughs>
No i co? Słuchajcie, tak trzeba było długo czekać na to, aż on nam da incantation, wiadomo. Mogli mieć tutaj jakieś biblioteki z tymi zaklęciami? W ogóle nie, najpierw sprawdźmy, czy co jest potrzebne. O nie! Oh my god, co? Ametyst? Nie mam ametystu? Jak to jest możliwe? Cholera. Ciekawe, czy można u Francisa kupić. No nic, kochane osoby, spróbuję jutro znaleźć ametyst, e, albo go, nie wiem, kupić, albo coś w tym stylu i przywrócić tort do dawnej świetności. Tymczasem ja wam bardzo dziękuję za to, że jesteście i oglądacie. I widzimy się w następnym odcinku. Cześć!